Pomóc mi, nam w tworzeniu.
Cześć wszystkim, z tej strony Środkowy Twix i witam was w odcinku z The Forest, bardzo wyczekiwanym na moim kanale, z Nightferem.
Cześć.
No, dokończ co tam mówiłeś.
No, jeśli chcecie nam pomóc w budowaniu naszych kanałów, nie wiem, tak żebyście mieli z nami też kontakt, no to wbijajcie na Discorda mojego, będzie w opisie link.
Zapraszamy.
Możecie tam powpisywać gdzieś przy kontakcie, będzie taka zakładka. E, Co mógłbym dodać do tego tam serwera, albo co poprawić. Oczywiście jeszcze będę sam kombinował.
Aha, i tak o, piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy rozbudowali tą bazę, bo tak szczerze to nam się nie chce budować, bo to jest nudne, ale może niektórzy z was chcą. No, bo my byśmy woleli po prostu znaleźć jakieś itemy sobie i pójść po Timiego i tak dalej, a nie rozbudowywać koniecznie bazę, ale prędzej czy później tak byśmy ją musieli rozbudować, ale piszcie, czy chcecie z tego odcinki, bo według mnie są nudne, ale
No. Czy było coś słychać z tyłu?
nie wiem, ja nic nie słyszałem. Dobra, i w dzisiejszym odcinku wybieramy się po keycarda, który jest obok kontenerów i biegam już sobie na ten, na łowy.
<laughs> No.
O, mutant, mutant, dzień dobry.
Co?
Jak my go nazwaliśmy?
Co?
Jak my go nazwaliśmy, tego mutanta?
Który?
No tutaj jest ten taki... O, gruby jeszcze biegnie.
Z ma... O, z mackami?
Tak. Ten to był Maciura, ten gruby.
Nie pamiętam. Który?
No to chodź zobacz. Boże. No, dwóch podpaliłem. Uważaj. Co ty robisz? On mocno bije.
Na odległość.
Nie mam flar. Ten gruby biegnie. Na razie w kółko biega, ale...
Dobra. Tabletki mi zabrał. Ty. Dobra, na górę chodź.
Wow, czemu ta flara jest tutaj?
Ja idę na górę.
Ty, bo oni nam bazę roz... nie rozwalą!
Ty jeszcze przyszedł ten.
Rozwalił nam coś już.
Ty, mutant się utopił.
No to dobrze. On nam rozwali wszystko.
Ja nie mogę. Nagrywanie przy tym, jak moje rodzeństwo jest aktywne.
Uważaj, biegnie.
Jezu, jak
Też ci się tak trzęsie wszystko?
wysoko skaczą, ja nie mogę. Ty jak on skacze.
<laughs> Jak zdech. Zabiłem grubego, możesz sobie wziąć pancerz. Jak galareta z niego.
Są przy... Ja nie mogę, czterech, pięć. Oblężenie. Ja nie mogę.
No, to to będzie dużo...
A jeszcze przyszło.
To naprawdę będzie wyprawa po tego keycarda. Jak jeszcze Bożenki przyszły i inne takie.
No przecież tu... O, dobrze, że trafiłeś, dobrze, dobrze.
Nie trafiłem.
No.
Ile ich tu?
Czekaj, po...
Ich się trafić nie da, bo biegają jak downy. Czy jakieś lagi dzikie.
Ja nie mogę.
No zdychaj, dobrze. Nie mam strzał.
Czy oni we mnie rzucili mołotołem?
Tak. No kurde, ile was tutaj?
Ja nie,
Jakie lagi oni mają. No do wody wchodź już.
nie mogę, ja się wkurzę zaraz. Coś ja robię, zawsze ktoś musi przyjść.
No. <laughs> Dobra, chodź po tego keycarda, olej ich.
Tak się kręci.
Idziemy.
Więc jak już mówiliśmy, <laughs> idziemy po keycarda, który znajduje się...
Ja nie mogę ten ognistą piłką rzucić.
Chodź już! Dobra, weźcie tam.
Dobiję go.
Ciumkaj się z nimi. Halo, jesteś. Patrz, jak to wygląda.
Jestem. Utopił się, ja nie mogę.
Patrz, co to jest.
Co?
Ło, głowa! Pa! Patrz na to.
O. <laughs>
Weź to. Chcę zobaczyć, jak to wygląda.
Co?
Weź to. W dupie to masz.
<laughs>
<laughs> Dobra, czekaj, zrobię screena na miniaturkę, dawaj. No. Dobra, chodź. Idziemy pod tego keycarda w końcu.
Czekaj, ja muszę coś zjeść. Coś zjeść, bo umrę z głodu.
Strzał nie mam.
Śnieguliczki, u.
Kurde, nie mam strzał.
Chcesz? Ta, dobrze robię. Dobrze robię.
O, piór w ogóle nie ma.
Pleśniałe mięso. A nie mogę. Na sam początek.
Bo tu zawsze przychodzą jak nie mutanty, to jakieś inne ścierwa.
Pasztety. <laughs>
<laughs> Paszciki.
No to tam małe.
Musimy jeszcze iść aż pod ten. Musimy iść pod, pod morze. Chodź już.
Dobra, czekaj. Delaki się skończyły. Dobra, idę. Kurczę. Słyszałeś, te Akta dwa wprowadzili.
No i?
Najgorsze, że cie, cie, cierpią youtuberzy.
Chodź.
A korzyść zdobywają tylko ci, co muzykę tworzą.
No.
Miało być tylko do tego yy, przyczepienie się, a nie do youtubera. Dałbyś nawet e, wszystko, utwór, tytuł autora e, w komentarzu, nie, w opisie i ten. I tak by ci film ściągnęli.
No.
<laughs> Kaczki lecą.
W tych czasach nie opłaca się już chyba nagrywać.
Ja myślę, że to jest jakiś człowiek, a to jest jakaś belka. Idziesz?
Idę, idę.
Ja już jestem daleko.
A, tu jest ten. Lej.
Namioty.
Czy ja mówiłem, że to się dzieje w Kanadzie?
Czemu to lata?
Nie wiem czemu.
Co to jest?
Ja chyba mówiłem, że to dzieje wszystko w Kanadzie.
Nie wiem. Ale wiem, że na geografii widziałem dzisiaj lej krasowy w atlasie.
W marginesie, jak mówiłem, pomnę, jak nie, no to mówię, y, wszystko dzieje się w Kanadzie, bo w Kanadzie były te najczęstsze przypadki, że tworzyły się dziury w ziemi.
Wiesz? No ale widziałem na atlasie lej, lej karasowy.
Krasowy. Karasowy. <laughs> Ja nie mogę.
No był napisany lejek krasowy.
Karasowy powiedziałeś.
Powiedziałem krasowy.
Źle usłyszałem pewnie.
No. Więc to będzie nudny odcinek, tylko początek będzie ciekawy. Tu jest jakaś jaskinia, to nie jest to. Zresztą na pewno nie wszystkie prowadzą.
Już my w to graliśmy cztery tygodnie temu chyba.
One wszystkie prowadzą chyba do tego samego miejsca. Kurde, ta stamina.
Najpierw mi ciebie przyspiesza, a najpierw potem zwalnia, a potem zacina.
Nie wiem, stamina mnie denerwuje. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i suba. I pozdro dla tego typa, który tam mi z multikont daje siedemnaście łapek w dół. <laughs> Śmie- Śmieszny jest.
Tak, dobrze. Hejt dla pieniędzy, super.
No śmieszny ten ziomek jest.
Akurat mieliśmy o tym lekcję.
O, tutaj, tutaj, tutaj ta jaskinia jest.
No.
Pewnie i tak w jednym odcinku tam nie dojdziemy, bo to długo by to trwało. O, jestem w tobie.
Jest już dwanaście. trzynaście.
Jestem w tobie. Byłem w tobie.
Ale mi zacięło wszystko.
Byłem w tobie. O, tutaj coś jest. O, wow, wow, wow.
Zacięło.
Też mi zacięło wszystko.
Brak odpowiedzi.
Chodź. Już się ogarnąłem.
A to tutaj na dół.
Dobra.
Czekaj, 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 bo tu jest ciemno. Tu musimy iść w dół.
Dobra. Najle- najlepsze w tych grach to jest tylko jaskinia.
Hmm.
O, w tych grach. To ja wiem.
Jezu, ja nie lubię, jak jest ciemno.
Kości. Olej.
Chyba nie chcę nic... Dobra, teraz musimy iść gdzieś tutaj.
Tak, główeczki paszczecików.
Czemu ty masz jakąś szatę księdza?
Co?
Co ty masz na sobie? <laughs>
<laughs>
Jaki jełop.
Ty,
Ej, bo gdzie my mamy iść?
ty, tu jest szata księdza. Chyba.
No, pa.
Czekaj.
Patrz.
<laughs> Pokaż się. No stój w miejscu.
Nie.
Ja nie mogę, będę z księdzem chodzić.
No i co? Na filmie to było inaczej.
To chyba nie tu, wiesz.
No tutaj, bo patrzyłem.
Ja nie wiem.
Jak zwykle nas... No. Oszuka.
Czekaj, popatrzę tutaj. No nie ma nic.
Ciemno tylko.
Aha.
Biegnij za mną. Nie zostawaj w tyle.
Ja dopiero po linię wchodzę.
Jezu, nie toperek. A to tutaj, dobra. Pomyliłem.
Czekaj. Wiesz, ja jestem zacofany trochę człowiek.
Wiem. Zauważyć można, wiesz?
<laughs> Jeśli mi się uda, to nagram... No nie, nie, nie wszystkie części Tomb Raidera, ale tylko te, które się dadzą nagrać.
Napiszcie, żeby nagrał Eurotracka.
Słuchaj, żeby nagrać Eurotracka, to trzeba mieć po pierwsze, nie wiem, bogaty komputer jakiś, dużo F P S-ów.
Po prostu trzeba mieć kartę graficzną.
No.
Tutaj.
To jest kolejna lina.
No i o, właśnie tak ma być. O, tak, tak, tak. Coś tam biega na dole. To jest mutant?
Schodzę.
To jest mutant! Tam jest mutant. Mam dynamit, dobra, poczekaj.
Tak. Rzucaj, a ja tam pobiegnę. Albo czekaj.
Nie widzę go za bardzo.
No wejdź w to. Dobrze dostał.
Mołotołem rzucę.
Zaraz drugim dostanie. Ło! Jeszcze jeden.
Czekaj, rzucę mołotołem, jak on tam podejdzie.
Ej, zniknął ten dynamit.
No.
Padł gdzieś pod...
Problem mam. Odejdź. No kurde, musiał odejść.
Dobra, chodź, idziemy.
Dobra, idę tam.
Mów mi, czy on jest pode mną. Fuck, my idziemy chyba na niego, idealnie!
Czekaj.
Wow! Tu paszczeciki jeszcze są.
Czekaj. Yy, uciekaj, ja go podpalę. Pasztety się na mnie rzuciły, ja nie mogę. Cała horda pasztetów.
Zginął.
No, pasztety mnie załatwiły.
<laughs> Jezu, ile ich jest.
No. Ja nie mogę, pasztety z...
<laughs> Paszczeciki. Ło!
Dobra.
One jedzą coś.
Co? I mnie jeszcze zacięło, ja zaraz dednę znowu.
A to jest tutaj gdzieś.
Czekaj. Tu jest jeden.
Musisz patrzeć na ręce. Gdzieś jedna właśnie dziewczyna trzyma.
Ej, mam ten, y, mam karda.
Masz?
No tu, tu jest keycard.
Gdzie? Ano.
Co trzyma ktoś?
I tutaj jest kamera jeszcze.
Gdzie? A tu? To czekaj.
Co, mogę, mogę cię nagrywać?
To teraz e, wezmę tą kamerę,
Gdzie ona jest? Tutaj.
połączę i pooglądajmy, co się działo na tej kamerze. To jest dowód niezły. Biznesmen.
O, ja oglądam, patrz.
No ja też. Ej, tam była ta dziewczynka chyba.
No, to ona.
Dobra. Druga.
To samo.
Nie. Kolejka chyba linowa.
Wow, ja mam jakąś inną, chyba ty nie masz takiej. Patrz. Że są w pracy wszyscy. I ta dziewczynka jest.
No, to, to ja też to miałem. Na wózku.
No, ja już więcej nie mam.
A drugie to jest kolejka linowa. Na tą górę. Zimową.
Dobra, więc tym akcentem jak te trupy tutaj, takim mięciutkim.
Nie. Czekaj.
I patrzcie, w ogóle wyglądam jak rzeźnik jakiś, co nie? Patrz. Jak rzeźnik wyglądam.
<laughs> Dobra, postawię już, no jak chcesz.
Więc trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
dwadzieścia minut tylko.
Cześć!